Cześć, witajcie. Dzisiaj postaram się przetestować dwie szlifierki kątowe, akumulatorowe. Jedna z nich to jest już prezentowany całkiem niedawno na moim kanale WORX model W X osiemset dwanaście z akumulatorem czteroamperogodzinnym. Tak, do tego materiału odnośnik w prawym górnym rogu. Teraz też mam do tej szlifierki akumulator dwuamperogodzinny. Z tego względu, że chciałem właśnie porównać to do szlifierki kątowej, którą zakupiłem jakiś czas temu firmy Vander, model V S K osiemset dziewięć. Do tej szlifierki miałem akumulatory dwuamperogodzinne właśnie, dlatego tutaj chciałem do tego porównania mieć też akumulator dwuamperogodzinny firmy WORX. Chciałem zrobić takie porównanie, ile na takim akumulatorze taką szlifierką można pociąć, jak one sobie dają tutaj radę, czy wytrzymują podobnie. W tym zestawieniu to jedynie chciałbym porównać te dwa małe akumulatory i te dwa urządzenia na tych małych akumulatorach. Będę chciał przeciąć drut żebrowany, bodajże dwunastkę. Wszystkie akumulatory zostały naładowane. W opisie będą podane linki do sklepu i strony WORX, abyście mogli zobaczyć, co firma WORX oferuje na swoich stronach. Tutaj nie dopowiedziałem, że w obu przypadkach są te same tarcze, ta sama średnica i ta sama e, grubość tarczy. Zaczynamy od Wandera. Pierwsze cięcie. Pierwsze cztery cięcia Wander dał radę. Teraz będę kroił tą konstrukcję na mniejsze elementy.
Koniec baterii. Szlifierka Worx, tarcza sto dwadzieścia pięć, taka sama jak w poprzedniej szlifierce i zaczynamy.
Koniec baterii. Liczymy, ile e, szlifierka Worx przecięła prętów e, fi dwanaście. Czyli tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Tu było odcinane, to jest piętnaście. I tu było odcinane, to jest szesnaście. I siedemnaście. Biorąc pod uwagę, że tutaj było troszeczkę grubiej do cięcia i tu zacząłem ciąć i nie uciąłem, to jest osiemnaście. Myślę, że na upartego do dwudziestu prętów na jednej baterii. Bezkonkurencyjnie szlifierka firmy Worx, jak na takie narzędzie do zastosowania przydomowego czy do małego warsztaciku, myślę, że jak najbardziej. Na jakiejś budowie, gdzie mielibyśmy robić jakieś zbrojenie, trzeba by ten drut gdzieś przyciąć, to już takim narzędziem coś możemy podziałać. Mały akumulatorek dwuamperogodzinny tutaj daje radę. Wystarczyłoby, że założyłbym czwórkę i myślę, że ponad drugie tyle bym uciął. Przeniosłem się na stół do garażu z racji, że na polu tak wieje, że naprawdę ciężko cokolwiek było nagrać. Natomiast do samego testu i tutaj prezentacji możliwości to wystarczy. W opisie wszystkie linki yy, potrzebne, aby to urządzenie odnaleźć i yy, sobie zakupić, jeśli ktoś byłby zainteresowany. Nie testuję już z akumulatorem czteroamperogodzinnym, z tej racji, że skoro już widzimy, ile daje radę sobie to urządzenie na dwuamperogodzinnym, to na czteroamperogodzinnym dużo dłużej nam to pochodzi. Natomiast do zastosowań takich yy, domowo-garażowych myślę, że jest to całkiem fajne urządzenie. Ja będę sobie go dalej używał i w przyszłości zrobię materiał o tym, jak to urządzenie się mi spisuje na dłuższą metę, co ewentualnie w nim zauważyłem z takich rzeczy na minus, co na plus. Na razie jak najbardziej jestem z tego urządzenia zadowolony i mogę polecić, bo naprawdę Na takie moje potrzeby garażowo-warsztatowe, znaczy ogrodowe, jak najbardziej e, daje radę. Także w dzisiejszym materiale to tyle. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, hej, cześć.